Cześć, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w Kręciole, program, który kręci się wokół programów tygodniowej rozkładówki telewizji O T V. Telewizja O T V od godziny dziesiątej do godziny pierwszej w nocy. Możecie nas oglądać w systemie także powtórkowym, także serdecznie zapraszam. Pochylcie się nad tym, co wam proponujemy. Z tej naszej całej rozpiski będziecie mogli zauważyć, że i podróżujemy, i gramy muzykę, i zapraszamy was na sporty ekstremalne, także zapraszam was do udziału w działaniach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czyli Pokojowy Patrol. Także będziemy wam mówili, co my robimy na, tuż przed finałem. Mnóstwo akty, aktywności, tak jak sami mówimy. Jedyna taka telewizja. Dla stałych naszych odbiorców oczywiście poruszamy ogonem. Ten osioł jest niezmordowany. Poruszamy jego ogonem już ponad dwa lata, a ciągle wyje, śmieje się i jeszcze uwaga, tupocze. Taka bateria. Taka bateria dla naszego prezydenta ruszy w świat, że hej, ale trzeba byłoby poruszać jeszcze ogonem. Uwaga, złoty bączek. Zapraszam na złoty bączek. Sam się śmieję z takich dowcipów, ale to jest chyba najbardziej przyjemne. Złoty bączek. A więc zapraszam was Krzysio Milki Dobies, człowiek, który ma długie włosy spinane tutaj na kucyk i ma żonę żabę. Żaba to jest jego żona, to jest tylko takie przezwisko. Poznali się, uwaga, na pokojowym patrolu, a więc para absolutnie nasza. To jest przy okazji uwaga do was, że naprawdę u nas się dużo dzieje. Ale tym razem nasza kamera była na letniej szkole wideoklipu prowadzona przez yy, naszego mistrza, czyli Jacha Paszkie, Paszkiewicza. Człowieka, który jeszcze do niedawna, do niedawna mieszkał w Gdańsku. Gdańsk go hołubił, ale niestety zdarzenia, które miały miejsce obok niego, za nim, przed nim, spowodowały, że chyba na długie lata pożegnał się i z Molem, i z Neptunem oraz z, tele, z tramwajem dwunastka. O tramwaju dwunastka jeszcze kiedyś będę mówił, ale istotnie Jachu wpadł do nas, zostaje z nami. Jachu letnią szkołę wideoklipu poprowadził. Będziecie mogli obejrzeć, jak się robi klip na, na przykład dla Kasi Nosowskiej, czy dla zespołu Lao trzy. Mało tego, zrobiono jeszcze klip dla Emila Blefa. Emil Blef, bardzo znany piosenkarz, facet, który potrafi śpiewać trzema głosami naraz. Nie uwierzyłbym, gdybym nie zobaczył. Człowiek, który potrafi zrobić z siebie orkiestrę i gdyby nie to, że ludzie markują, że grają, to bym wierzył, że to oni grają. A to on gra. Gra ustami, zębami, brzuchem, to wszystko wychodzi z trzewi. Niesamowita historia. I jemu zrobiliśmy wideoklip. Złoty bączek, moi drodzy. Poniedziałek, godzina siedemnasta. Zapraszam.
Poland Rock, ulubiony program, oczywiście mój. Piątek godzina dziewiętnasta, premierowo, ale słuchajcie, mam magazynek, mam magazynek, tylko ja mam do niego klucz. W tym magazynie mnóstwo półek, na półkach mnóstwo nagrań. Na niektórych troszeczkę kurzu, bo mało y, wyciągane, niektóre częściej, ale wszystkie zawierają historię polskiego i nie tylko rocka, ponieważ nieraz y, kapele ze świata, które grały w Polsce. A więc pościągaliśmy, ciągle ściągamy do nas y, bardzo tajemnicze nagrania. Ostatnio cudowne, Jaro, Jarocińskie z lat osiemdziesiątych. Ale mm, puszczamy wam te różne kawałeczki, po kawałeczku wam otwieramy ten, te wielkie wrota do polskiego rocka i cieszymy się bardzo, że to wszystko kiedyś było zarejestro, zarejestrowane. Tym razem między innymi będziemy chcieli wam pokazać zespół Zio, Katowice, osiemdziesiąty szósty rok. Nawet nie wiedziałem, że to ktoś zarejestrował. Kolaboranci Sweet Noise, zespół Dharma, ale takim smaczkiem będzie na końcu z ostatniej chwili zespół Acid Drinkers, zespół Acid Drinkers, laureat Złotego Bączka, jeszcze o tym będziemy mówili, laureat Złotego Bączka. Możecie oddawać swoje głosy na kapele, które już teraz grały w dwa tysiące ósmym roku, czyli nagranie z dwa tysiące ósmego roku. Zapraszam na Poland Rocka, piątek, godzina dziewiętnasta.
Sweet Noise dwa tysiące jeden! Aha! A! O! Pisa! To! Kradłeś mnie! Okradłeś mnie! Okradłeś mnie!
Ukradłeś mnie!
Jurek Pawleta stał się naszym absolutnym globetroterem, z kamerą wyruszył w świat, czego efektem są przepiękne programy z Afryki, a także z Chin. Jurek y, Pawleta pojechał do Chin, pojechał konkretnie do Pekinu, ale nie na olimpiadę, po prostu wsiadł w samolot, był wolny bilet. Okazało się, że tą olimpiadę pokazał nam od strony ulicy i myślę, że to jest o wiele bardziej ciekawe od tego, co my mogliśmy oglądać z sal widowiskowych, tam gdzie były y, wszystkie sportowe zapasy. Jurek Pawleta chodzi po ulicy, rozmawia z Chińczykami, mało tego, dogaduje się z nimi, zdobywa nawet bilet na jedną z imprez, czyli na jeden z meczy olimpijskich, ale przede wszystkim pokazał nam kolor ulicy i myślę, że będzie to dla was niesamowite, będą to dla was niesamowite wrażenia. Zapraszam we wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści z cyklu Podróże z Jurkiem Pawletą, Chiny, część druga. Tu można spędzić cały tydzień, włócząc się po pałacowych dziedzińcach czy niezliczonymi, zamkniętymi murami dróżkami, które nieoczekiwanie otwierają się na coraz to nowe, niezwykłe obiekty. Pięć wieków rządów za szczelnymi murami, których przekroczenie z zewnątrz bez cesarskiego zaproszenia równało się wyrokowi śmierci. To niezwykła historia dworskich intryg, skandali czy dramatów. A odizolowanie się od świata zewnętrznego i wystawny tryb życia powodowały, że władza często zatracała pojęcie realizmu istniejącego za murami, wręcz ignorowała szarą rzeczywistość codziennej egzystencji, skupiając się na przykład na wystawnych obiadach, które zajmowały większą część dnia.